Excel właśnie obchodzi swoje 40. urodziny. Z programu, który zaczynał jako prosta tabelka na Macintoshu, wyrósł na najważniejsze narzędzie biznesowe świata, używane dziś przez około 750 milionów ludzi, a według niektórych szacunków nawet i 1,5 miliarda. W tym odcinku opowiem Ci, jak zmienił się na przestrzeni dekad i które momenty naprawdę zrewolucjonizowały pracę w korporacjach. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. No i chyba po raz pierwszy nagrywam ten odcinek w marynarce z racji tego, że no mamy dzisiaj wielkie święto. Niecodziennie Excel kończy 40 lat, a to dokładnie dzisiaj. Kiedy myślę o Excelu, widzę coś więcej niż zwykły arkusz kalkulacyjny. To narzędzie, które przez 4 dekady zmieniło sposób, w jaki pracujemy w korporacjach, analizujemy dane, a nawet podejmujemy decyzje. Co ciekawe, historia Excela to także historia rywalizacji, innowacji i takich małych rewolucji, które z pozoru wyglądały na jakieś takie drobne aktualizacje, a w praktyce potrafiły całkowicie odmienić codzienną pracę milionów ludzi. I właśnie o tej drodze chcę Ci dzisiaj opowiedzieć. Od pierwszych wersji w latach 80. aż po dzisiejszą erę sztucznej inteligencji. Na początek cofnijmy się do startu. W latach 80. Microsoft nie był wcale królem narzędzi biurowych. Na rynku dominował Lotus 123, szybki, wydajny arkusz kalkulacyjny, który stał się standardem dla całych pokoleń analityków. Microsoft próbował z nim rywalizować, wypuszczając program o nazwie Multiplan, ale przegrał tę bitwę. Multiplan nie miał w sobie takiego wyjątkowego sosu, a Lotus był wtedy absolutnym numerem 1. Dopiero w 1985 roku, 30 września, pojawił się Excel 1.0. No i co ciekawe, nie na Windows, pojawił się na komputery Macintosh. Już wtedy miał jedną przewagę: obsługę myszki i interfejs graficzny, co sprawiało, że praca z nim była bardziej intuicyjna niż w konkurencyjnych programach. 30 września to dla mnie data szczególna, bo podobnie jak Excel, ja również obchodzę dzisiaj urodziny. Co prawda nie 40, natomiast nadal pełne. No, niewiarygodne, ale po prostu to taki zbieg okoliczności i fakt. Przejdźmy do pewnej ciekawostki związanej bardziej z konkurencją Excela. Excel ma wbudowany błąd systemu dat, to znaczy błąd roku przestępnego 1900. Microsoft specjalnie zaimplementował w Excelu informację, że rok 1900 był przestępny, miał 29 dni w lutym, choć w rzeczywistości ten rok przestępnym nie był. Zrobiono to celowo, żeby zachować zgodność ze starszym programem Lotus 123, który miał ten sam błąd. Dzięki temu arkusze przenoszone pomiędzy programami się nie rozjeżdżały w obliczeniach dat. Efekt jest taki, że Excel uważa datę 29 luty 1900 roku za istniejącą, a więc przesuwa nam daty o 1. Jak poradził sobie z tym Google? 1 w Excelu to 1 stycznia 1900, W arkuszu Google jedynka reprezentowana jest przez 31 grudnia 1899, co powoduje różnicę w datach Excel versus arkusz Google przez pierwsze 60 dni tego 1900 roku. Wróćmy do historii. 2 lata później, w 1987, Excel pojawił się na Windows i to był moment zwrotny. Microsoft miał świetny produkt i jednocześnie własny system operacyjny, który zaczynał zyskiwać popularność. To połączenie okazało się zabójcze dla konkurencji i tutaj następna ciekawostka. Pierwsza wersja Excela na Windows nazywała się, uwaga, Excel 2.0. Microsoft celowo ominął jedynkę, no żeby wyglądało, jakby program był taki bardziej dojrzały i rozwinięty, także sprytne zagranie marketingowe, które miało pomóc w walce o rynek. W latach 90. zaczęła się era szybkiego wzrostu. Lotus jeszcze próbował walczyć, ale Excel rósł jak w zasadzie na drożdżach. Kluczowym momentem była wersja 5.0 z 1993 roku, która wprowadziła Visual Basic for Application, czyli znane dzisiaj VBA, a także makra. Dzięki temu Excel przestał być tylko tabelką do wpisywania danych. Stał się narzędziem do automatyzacji i tworzenia własnych rozwiązań biznesowych. Firmy zaczęły budować w nim całe systemy raportowania, a dla wielu osób znajomość makr była przepustką do lepszej pracy i wyższych zarobków. Właśnie wtedy Excel zaczął wychodzić poza rolę prostego kalkulatora i stał się czymś, co dziś nazwalibyśmy raczej platformą. W 1995 roku, a więc 2 lata później, pojawił się Office 9.5, w którym Excel był już pełnoprawnym elementem pakietu. Integracja z Wordem i PowerPointem to były kolejne game changery. Nagle okazało się, że można w jednym ekosystemie pakietu Office pisać dokumenty, robić prezentacje i analizować dane. Korporacje pokochały to rozwiązanie, bo znacząco przyspieszało codzienną pracę. To też był moment, w którym Excel stał się językiem biznesu. Wystarczyło kilka prostych formuł, żeby pokazać przełożonemu tabelę z kosztami, a na jej podstawie podjąć decyzje nierzadko warte miliony. No i co jest w tym najciekawsze? To to, że Excel od samego początku był trochę niedoceniany. Dla wielu wyglądał jak zwykła tabela. Miał w sobie jednak ogromny potencjał, który dopiero z czasem zaczęliśmy wykorzystywać. To trochę jakbyśmy dostali scyzoryk i na początku używali tylko noża, a dopiero po latach odkryli, że w środku jest śrubokręt, nożyczki i otwierać to piwa, nie? Kolejną ciekawostką jest fakt, że już w latach 90. Excel był jednym z powodów, dla których firmy przechodziły na Windows. Działał szybciej, miał lepsze możliwości i dawał realną przewagę nad konkurencją. Można więc zaryzykować stwierdzenie, że to właśnie Excel, a nie Windows sam w sobie przyczyniły się do dominacji Microsoftu w biurach na całym świecie. Na przełomie wieków Excel był już niezachwianym liderem. Wersja 2000 i 2003 były tak stabilne i popularne, że do dzisiaj spotykamy ludzi, którzy z nich korzystają. Ja również. Swoją drogą wersja 2000 była pierwsza, której używałem. To były czasy, kiedy tabele przestawne stały się codziennym narzędziem analityków i menadżerów. Możliwość szybkiego przekształcania danych i wyciągania wniosków była rewolucją.
Rok 2007 to moment, który dla wielu użytkowników był prawdziwym szokiem. Można nazwać ten rok takim momentem wprowadzenia nowożytnego Excela. Microsoft wprowadził nowy interfejs, tak zwaną wstążkę. Wcześniej mieliśmy tylko wąską belkę na górze Excela. Do tego czasu większość osób znała na pamięć układ klasyczny menu i w zasadzie tutaj nagle wszystko się zmieniło, pojawiła się wstążka. Początkowo ludzie narzekali, że niczego nie można znaleźć, no ale w dłuższej perspektywie wstążka okazała się strzałem w dziesiątkę. Intuicyjne ikony i grupowanie funkcji ułatwiały korzystanie z narzędzia, szczególnie osobom, które dopiero zaczynały swoją przygodę z Excelem. Drugą rewolucją roku 2007 oprócz wstążki była zmiana formatu plików. Pojawił się XLSX, który, można powiedzieć, zastąpił XLS. To pozwoliło na mniejsze rozmiary plików, lepszą stabilność i możliwość odzyskiwania danych po awarii, a przynajmniej pozorną możliwość, jak dobrze wiemy z doświadczenia. No i wreszcie zwiększenie limitu wierszy z 65 tysięcy w XLS do ponad miliona w XLSX. Dla analityków była to ogromna różnica, bo nagle Excel stał się narzędziem do pracy na naprawdę dużych zbiorach danych. W kolejnych latach Microsoft rozwijał Excela w stronę analityki. Wersje 2010 i 2013 wprowadziły Power Pivot i Power Query. To właśnie wtedy zaczął się nowy etap. Excel jako narzędzie BI, Business Intelligence. Power Query pozwalało na łączenie danych z różnych źródeł i automatyczne czyszczenie, a Power Pivot na tworzenie zaawansowanych modeli i analiz. To był ogromny krok naprzód, bo użytkownicy mogli nagle wykonywać zadania, które wcześniej wymagały specjalistycznych systemów albo nawet pomocy działu IT. Ciekawostką jest, że w pierwszych latach mało kto traktował Power Query poważnie. Wielu użytkowników myślało, no to jakieś tam dodatkowe okienko, pewnie mi się nie przyda. A dopiero z czasem okazało się, że to jedno z najpotężniejszych narzędzi w całym Excelu. Widzę pewną analogię do pojawiającej się właśnie sztucznej inteligencji, ale o tym za chwilę. Dzisiaj trudno wyobrazić sobie poważną analizę bez Power Query, a jeszcze kilkanaście lat temu niewielu wiedziało, jak ogromny potencjał drzemie w tym narzędziu. Excel 2016 i 2019 to już rozwój w kierunku chmury i pracy zespołowej. Dzięki Office 365 pojawiły się możliwości współpracy w czasie rzeczywistym. Podobnie jak w arkuszach Google. Dla korporacji było to przełomowe. Kilku analityków mogło jednocześnie pracować nad jednym raportem, co wcześniej było możliwe tylko po wymianie setek maili z załącznikami w 38 wersjach, <laughs> albo korzystając z ciągle zawieszającego się tutaj wątku dzielenia plików i przejmowania tych opcji do edycji, co jest bardzo uciążliwe. Jednocześnie Microsoft dodał nowe funkcje, które upraszczały codzienną pracę. Przykładem jest funkcja połącz teksty, text join, która pozwalała łączyć teksty z wielu komórek w prosty sposób, czy funkcja warunki, ifs po angielsku, która to funkcja zastąpiła takie piętrowe funkcje jeżeli. Małe zmiany, a ogromna oszczędność czasu. Od 2020 roku weszliśmy w kolejną epokę, epokę dynamicznych tablic. Funkcje takie jak filtruj, filter, sortuj, sort czy unikatowe, unique zmieniły sposób pracy i myślenia o Excelu. Do tej pory większość formuł zwracała wynik tylko w jednej komórce.
Teraz jedna formuła może wypełnić cały zakres, a użytkownicy zyskali narzędzie, które bardziej przypomina język programowania niż taką tradycyjną tabelę. To prawdziwa rewolucja w pracy z danymi. Do tego doszedł X wyszukaj, XLOOKUP, czyli taki nowoczesny następca wyszukaj pionowo. Dla wielu osób to była kolejna formuła zmieniająca zasady gry, bo nagle nie trzeba było pamiętać, czy numer kolumny jest poprawny, no albo czy trzeba wpisać na końcu jedynkę, a może jednak zero. Prościej, szybciej, no i bezpieczniej. No i pora na ostatnie lata. Sztuczna inteligencja. Excel stał się częścią ekosystemu Microsoft 365, w którym kluczową rolę zaczął odgrywać Copilot. To asystent AI, który potrafi pisać formuły, generować podsumowania, a nawet analizować dane i tworzyć wykresy. W praktyce oznacza to, że osoba, która nie zna zaawansowanych funkcji, może poprosić Copilota o przygotowanie analizy, a AI zrobi za nią istotną część pracy. Brzmi jak science fiction, ale już działa, no i ciągle się rozwija. Ta historia pokazuje, jak dużą transformację przeszedł Excel. Od programu, w którym ręcznie wpisywało się liczby, do narzędzia, które korzysta z najnowszych osiągnięć sztucznej inteligencji. Program zaczynał w 1985 roku jako taki prosty arkusz, a dzisiaj jest platformą analityczną wspieraną przez AI. Przeszedł drogę od rywalizacji z Lotusem przez dodanie Visual Basica, tabele przestawne, rewolucję wstążki w 2007 roku, aż po Power Query, dynamiczne tablice czy Copilota. Stał się uniwersalnym językiem biznesu w korporacjach na całym świecie. Narzędziem, które nie tylko liczy, ale też analizuje, no i podpowiada rozwiązania. No jak widzisz, przez te lata mieliśmy sporo rewolucji. Jesteśmy w trakcie kolejnej. Jeśli chcesz nauczyć się wykorzystać sztuczną inteligencję w Excelu, zapisz się na mój program kohortowy excelai.pl. Link znajdziesz w opisie odcinka. Przeprowadzę Cię krok po kroku przez zmianę technologiczną, której wszyscy jesteśmy świadkami. A jeżeli podobał Ci się ten epizod, wyślij go proszę do jednej osoby. To naprawdę ciekawa historia, a wiele osób wokół Ciebie pewnie pracuje w Excelu i być może są zainteresowani tym, jak to tam było od początku. Ten odcinek jest odpowiedzią na to pytanie. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!